Siemano, jesteśmy po treningu.
Masakra.
Ciężko było?
Bardzo było ciężko, no.
Ciężko, troszeczkę inaczej niż my zazwyczaj robimy, ale dobre urozmaicenie, serio dał nam Michał w kości.
To się bardzo cieszę, fajnie, że się zgodziliście na mój trening. Ja staram się trenować intensywnie praktycznie cały rok, nawet jak robię masę mięśniową, teraz jestem w okresie właśnie takiej budowy masy jakościowej. Staram się też nie zatłuszczać za bardzo z tego względu, że później ciężko jest ze zbiciem tego smalcu, zwłaszcza że mam prawie 35 lat i ten metabolizm już nie jest taki jak u was, gdzie ta dieta nie musi być aż tak mocno restrykcyjna. Ale słuchajcie, może porozmawiajmy o temacie właśnie odżywiania. Jak wyglądało u was odżywianie przed zawodami i czy stosowaliście tą dietę Lean Gains, o której jest teraz tak głośno?
Może ja zacznę. Znaczy tak, no my przedstawiliśmy tą dietę Lean Gains, Intermittent Fasting, ogólnie dla osób, które mają szczególnie problem, nawet z odchudzaniem, dla ludzi nawet, którzy no, nie są aktywni fizycznie. Ponieważ no, naszym zdaniem, no i to się sprawdza po prostu, jest to no, najszybsza metoda, żeby tą tkankę zgubić i to jest spowodowane częściowo tym postem, który nie jemy.
Tak, i jeszcze dodam, że przy okazji robiąc to łatwiej jest kontrolować kalorie, bo mamy tą określoną liczbę godzin i potem już nie jemy, nie? Jak jest cały dzień, no to dużo bardziej nas kusi i inne jedzenie.
Natomiast my teraz, jak się przygotowywaliśmy do Sopotu, my generalnie pilnujemy kalorii bardzo, czyli mamy wyznaczoną liczbę, kontrolujemy wagę konsekwentnie, ilość posiłków nam nie robi znaczenia, natomiast jesteśmy, że tak powiem, wyspowiadani z każdego dnia z proporcji białka, tłuszczu i węglowodanów. I tego się trzymamy.
No i właśnie to jest takim kluczowym clue tutaj w całej tej diecie, ogólnie przed zawodami i na redukcji, że często osoby mają problem z interpretowaniem tego, co usłyszą i tego, co przeczytają, i powinno się właśnie jak najwięcej kręcić tego typu materiałów i wytłumaczyć, dlaczego tak się dzieje. Dieta intermittent fasting też opiera się głównie na tym, że trzeba liczyć te kalorie. Nie można też jeść w tym oknie 4 czy 6 godzin, że tak powiem, śmieciowego jedzenia i pchać w siebie tyle, ile wejdzie, bo każda nadwyżka kaloryczna zawsze będzie odkładana w postaci tkanki tłuszczowej. Deficyt gubimy, nadmiar odkładamy. To jest...
Dokładnie, kurczakiem i ryżem, gdybyśmy przekraczali zapotrzebowanie, też byśmy tyli.
Też przytyjemy, dokładnie, dokładnie.
Więc
I cały właśnie pic polega na tym, żeby liczyć te kalorie, makroskładniki w diecie. Ja jestem też zdania takiego, że osoby w wieku 20 lat, tak jak wy jesteście, mają też inny metabolizm niż osoby w wieku 35, tak jak ja jestem. I
Dodatkowo jest wrażliwość.
ta pula kalorii jest na pewno zmniejsza się z wiekiem.
jest na pewno, zmniejsza się oczywiście, a najważniejszą rzeczą jest też wyrzut hormonów. Wiadomo, że w wieku 20 lat, słuchajcie, ja naprawdę jadłem Mnóstwo snickersów i różnych rzeczy. Fakt, że byłem ogólnie wielki, ważyłem prawie 140 kg, dokładnie 138, dźwigałem potworne ciężary i wcale nie byłem taki mocno zalany tłuszczem, większość to była woda. Z racji tego, że no, tych hormonów było też dużo więcej i też mówię, no nie pilnowałem żadnej diety i dużo łatwiej mi też było zrzucić. Ze 138 kg do 92 zrzuciłem w rok czasu i fajnie mi się skóra wchłonęła. No niestety teraz jest ten wiek już dużo wyższy i ta podaż kaloryczna musi być naprawdę mocno kontrolowana, jeżeli chce się utrzymać fajną sportową sylwetkę. I no taka jest opinia moja na ten temat. Mówię, wiele osób może się nie zgodzić, ale myślę, że osoby, które ze mną współpracują, to widzą efekty i raczej wszyscy są zadowoleni.
Efekty mówią same za siebie.
Dokładnie. Jeszcze tutaj chciałem wspomnieć, poruszyć ten temat, że no, my chcemy pokazać, że kulturystyka, tak, to jest jakaś konsekwentność, rutyna, ale to nie jest...
Ale dbanie o sylwetkę.
To nie jest wyrzekanie się życia, dokładnie.
To nie jest dokładnie. Idę ze znajomymi, nie wiem, chcę sobie coś zjeść, wliczam to w bilans, nie ograniczam po prostu swojego życia spoza siłowni. Trzeba pamiętać o tym, że chodzimy na siłownię po to, żeby polepszyć w pewien sposób jakość naszego życia.
A nie pogorszyć, dokładnie.
Żeby czuć się lepiej,
Słuchajcie, jeżeli osiągniecie fajną sylwetkę i będziecie trzymali w miarę dietę, mówię w miarę, nie restrykcyjną, tylko w miarę, to naprawdę, dokładnie, to słuchajcie, nie ma opcji, żebyście nagle przytyli, żebyście stracili formę, nawet wyjście na imprezę, nie wiem, jak śledzicie mojego fanpage'a, widzicie, ja wychodzę z żoną również do dyskotek i nie jest to żadnym problemem.
nie co do kalorii, prawda? Tylko mieć jakiś szablon. Tak. Dokładnie.
Także nie ograniczajmy sobie życia.
Nawet zawodnicy, jak widać.
Dokładnie, jestem czynnym zawodnikiem i wychodzę na desery z żoną na miasto i zjem gdzieś jakieś jedzenie. Mówię, jestem przyzwyczajony generalnie do tego, że jem określoną ilość rzeczy i mogę porcję określić już wzrokowo, jak ona wygląda. Ale wliczam to właśnie też w bilans kaloryczny, także nie dajcie się zwariować, jak osiągniecie już tą wymarzoną sylwetkę, ale jeżeli nie jesteście zadowoleni i macie dużą otyłość, no to wtedy niestety trzeba wszystko liczyć i najpierw dojść do tej fajnej sylwetki, a potem sobie można to utrzymywać w fajny sposób.
Im mniejsza tkanka tłuszczowa, nie, tym później dużo łatwiej zachować ją, ten
Łatwiej.
Dokładnie.
poziom niski.
Dokładnie. Dziękuję Wam, chłopaki, za spotkanie, fajnie było poznać.
Także, no naprawdę, świetny czas.
Gratuluję jeszcze raz wyniku na zawodach.
Dziękujemy.
A co, was wszystkich zachęcam do tego, żebyście naprawdę ruszyli się sprzed komputera, sprzed telewizora, zrobili coś ze sobą, bo aktywność fizyczna naprawdę jest fajna i poprawia się, tak, wyrzeczeniami a aktywnością fizyczną.
Znaleźli złoty środek pomiędzy ruchem.
Także co?
Kończymy na 3-4.
Kończymy. Pozdro!
Zbiorę się. Którym tutaj?
A, dobra.